Cześć! Porozmawiajmy dzisiaj o tym, czy studia IT dalej są top w Polsce. Myślę, że temat rozgrzewa niejedną osobę, jest bardzo interesujący, także zachęcam do oglądania i zapraszam na dalszą część materiału. W pierwszym punkcie skupimy się, czy są to faktycznie wymagane studia, czy nie mogę zostać tak programistą z buta, czy muszę faktycznie się męczyć te 3 lata, 3,5 roku albo 5 lat, zależy od stopnia edukacji, jaki chcę ukończyć. Nie wystarczy same technikum, same liceum. To zależy, tak? W skrócie mówiąc, to zależy. Na pewno będzie łatwiej osobom, które mają ukończone studia, to jakby nie są te czasy Eldorado, to nie jest pandemia, rok 2021, 2022, w którym to każdego brali, no może nie każdego, ale jak ktoś wykazywał odrobinę chęci i miał bootcamp skończony, to już spełniał kryteria, by zostać juniorem. Teraz, żeby zostać juniorem, najlepiej trzeba mieć 3 lata doświadczenia w byciu midem. I tu tak pół żartem, pół serio, ale tak kształtuje się obecna sytuacja rynkowa. Dlatego, czy studia są faktycznie wymagane? Myślę, że w obecnych warunkach rynkowych tak. Jeśli ktoś chce mieć jakiekolwiek szanse na zostanie programistą, bez studiów nie da rady. To trzeba być naprawdę jednostką wybitną, mieć wybitne portfolio i wtedy jeszcze by się trochę znajomości przydało i w takim momencie można dostać już tą pracę. Teraz pytacie, jak trudno dostać się na takie studia? Na renomowanych uczelniach publicznych trudno. Tutaj wyniki matur muszą oscylować z rozszerzeń oczywiście powyżej 60% w przedmiotach ścisłych. I od tego nie ma wyjątku. Informatyka bryluje, jak chodzi o kierunki, które najtrudniej się dostać. Oprócz tego, jeśli już uda Wam się dostać, to dopiero początek całej zabawy. Studia same informatyczne są jeszcze trudniejsze niż dostanie się na studia. Dużo teoretycznych rzeczy, mało praktyki, a w nagrodę kończy to 70% w dobrym przypadku studentów. W troszkę gorszym przypadku mówimy tu o 30%, czyli ze 100 osób 30 ma tą przyjemność dostąpienia dyplomu inżyniera informatyki. Mało, dużo, oceńcie sami, według mnie jest to jednak mało. Kontynuując, czy są jakieś alternatywy? Tak, są wcześniej wspomniane bootcampy. Czy je polecam? Nie, nie polecam ich w tym momencie. Chyba że tak jak wspomniałem wcześniej, ktoś ma mega zajawkę, mega portfolio i po prostu potrzebuje czegoś do wpisania w CV. Ale to nadal będzie konkurował z takimi samymi osobami, tylko absolwentami uczelni i to nie uprości sprawy. Okej, teraz przechodzimy do góry pieniążków, jakie Was czeka, jeśli jakimś cudem skończyliście te studia i jeszcze większym cudem dostaliście pracę.
Więc tak, zakres jest duży. Możecie dostać minimalną w bardzo negatywnym przypadku. W takim zwykłym przypadku mówimy o kwocie 8, 10, 12 tysiącach złotych brutto na miesiąc. A jeśli chodzi o taki pozytywny scenariusz, gdzie po drodze na uczelni już jakaś firma was wyłapała i doceniła, no to tutaj kwoty są powyżej 15 tysięcy złotych brutto i sky is the limit, tyle ile na B2B wystawicie fakturkę, tyle dostaniecie. Czy te kwoty są małe? Nie, nie są. Myślę, że jak chodzi o absolwentów, te kwoty wypadają ponadprzeciętnie. Problemem jest to, że od ostatnich 2 lat nie jest tak prosto załapać pracę właśnie po tych studiach. Jest bardzo duży przesyt. Firmy redukują zatrudnienie, mamy delikatne spowolnienie w gospodarce, co na to się przekłada i przez to osobom, które świeżo ukończyły te studia, mają zero w CV, nie udzielały za bardzo się na studiach. Takie osoby właśnie mają problem z odnalezieniem tej pierwszej pracy, tego złotego grala, stąd jakby ta minimalna kwota, jaką można dostać, uległa troszkę zmianie na minus. Ale jeśli ktoś wykazuje się talentem, ma trochę szczęścia, myślę, że zarobki będą dla tej osoby jak najbardziej satysfakcjonujące na początku kariery zawodowej. No dobra, ale czy są alternatywy, kiedy nie mam tych studiów, kiedy po studiach nie mam szczęścia ze znalezieniem pracy? No tak, są takie alternatywy. Oprócz kursów, których nie jestem fanem, ale o tym dalej, możemy próbować dostać się na linię wsparcia, tak zwany support, na pierwszą linię wsparcia, drugą linię wsparcia lub trzecią linię wsparcia. Tak pokrótce mówiąc, pierwsza linia wsparcia to jest bezpośredni kontakt z klientem, gdzie działa się według skryptów. Druga linia wsparcia to są osoby, które nie tylko już nie działają według skryptów, mają jakieś drobne pojęcie o SQL-u, mają jakieś drobne pojęcie o czytaniu logów i tak wygląda ich praca. Jak chodzi o trzecią linię, to właśnie najczęściej są osoby już będące praktycznie programistą, aspirujące do programisty, czyli mają te zdolności i te zdolności w pracy wykorzystują. Linia poprzez pierwszą, drugą, trzecią linię wsparcia myślę, że jest jednym z bardziej przystępnych sposobów, żeby dostać tą pracę w IT, tą wymarzoną pracę programisty. Po drodze też jest inna ścieżka, może uda się zostać testerem manualnym i z testera manualnego przy dobrym zaangażowaniu w firmie, która doceni wasze starania, możecie też jak najbardziej zostać przeniesieni na programistę. Oczywiście to może zająć czasu, może pół roku, rok, 2 lata. W obecnym otoczeniu nawet praca testera jest bardzo dużym sukcesem. Przechodzimy teraz do kursów. Tutaj rozróżniłbym dwie rzeczy między kursy a la bootcampy i prestiżowe certyfikaty. Dzisiaj o tych certyfikatach nie będziemy mówili, skupimy się na tych bootcampach. Więc tak, jak chodzi o te bootcampy, mam dosyć negatywne zdanie, mam negatywne doświadczenia, moi znajomi mają negatywne doświadczenia. Jest to No, zarabianie na frajerach, zarabianie na osobach, którym sprzedaje się marzenia, sprzedaje się wizję, że po pół roku, po 3 miesiącach i wydaniu 2000 zostaną programistami i będą zarabiać 12 tysięcy na rękę i wiadomo, Porsche w leasing i te sprawy. No, rzeczywistość weryfikuje, zwłaszcza przez ostatnie 2 lata rynek i koniunktura na usługi programistów pogorszyła się. Pogorszyła się na tyle, że jest to nieopłacalna inwestycja i wszystkim osobom odradzam. Lepiej w tym czasie uczyć się na własną rękę. Myślę, że skutek będzie podobny, jeśli macie zawzięcie, a nie poniesiecie kosztów, nie dacie zarobić tym osobom. Internet pęka od poradników, dlatego jak ma się chęci, jak ma się samo zaparcie, jak najbardziej można próbować tej ścieżki. Porozmawiamy teraz o przyszłości branży. Będę starał się to ująć syntetycznie, gdyż ten temat sam w sobie jest na co najmniej godzinę i można bardzo się nad tym rozwodzić. Ale biorąc pod uwagę obecne trendy, póki nie ma boomu gospodarczego, zapotrzebowanie na programistów, zwłaszcza tych mniej doświadczonych, będzie ograniczone i to trzeba mieć na uwadze. Oprócz tego mamy bardzo duży nacisk na machine learning, na wszystkie modele językowe. To też będą starali się wprowadzać w firmie, w korporacjach dyrektorzy to, żeby jeden programista z modelem językowym pracował za trzech. Wiadomo, nie wszędzie się da, ale ponownie będą redukowali etaty. Programista jest bardzo drogim etatem i pierwsze co, jak firma chce oszczędzać koszty, będzie je redukować tam w researchu, w developmencie, nie w obecnym utrzymaniu infrastruktury, no bo inaczej by mi się zawaliło, ale będą starali się ciąć tam koszty, gdzie mogą, bez ponoszenia widocznych strat wizerunkowych, widocznych strat biznesowych. Dlatego trzeba mieć to na uwadze. Oprócz tego, czy studia będą mniej popularne? Jeszcze najbliższe 5 lat, jak chodzi o studia IT, raczej nie, raczej będzie tendencja wysoka. Nie będzie wzrostu, bo już nie ma tego ciśnienia, już ludzie słyszą na forach, że nie tak łatwo dostać pracę i będzie mniej osób. Ale to, że będzie mniej, nie znaczy, że będzie mało. I na najbliższe 5 lat to taka moja prognoza. Może w tym czasie będzie kolejna rewolucja, może coś takiego się stanie. Nie będę wróżył z fusów, ale miejcie to proszę na uwadze, to powiedziałem przed chwilą. Tym sposobem dotarliśmy do podsumowania. I myślę, że najprostsze podsumowanie, na jakie ja mogę zdać się w tym momencie, to dla pieniędzy nie opłaca się iść do IT. To już jest zdarta płyta, trzeba poszukać swojej innej niszy. Ale jeśli ktoś ma zajawkę, jeśli ktoś potrafi w ten sposób myśleć jak programy, potrafi je pisać tak, że wykonują polecenia, bo to jest ważne, że program będzie robił tylko to, co mu napiszesz, nic więcej.
Jeśli taka osoba ma predyspozycję do robienia tego, do uczenia się o tym, jak najbardziej polecam. Nadal to jest przyszłościowy kierunek. Na razie mamy gorszy okres na rynku i pierwsza praca może być problemem, dlatego jak najwięcej projektów na studia, jak najbardziej być aktywnym, jak najwięcej własnej edukacji, omijanie bootcampów i w ten sposób myślę, że jakoś zahaczycie tą pierwszą pracę i odniesiecie prędzej czy później odpowiedni sukces. Także dziękuję za Waszą uwagę, dziękuję za Wasz czas. Życzę powodzenia w wyborze kierunków IT i do usłyszenia.